Oczywiście mamy nadzieję, że Małysz wygra, zdobędzie Mistrzostwo Świata.
Myślę, że to będzie 133 i pierwsze miejsce.
Coś czuję, że będzie na pierwszym.
Optymizm polskich kibiców, których część przyjechała do Predazzo prosto z Rzymu, okazał się więc proroczy. Adam Małysz w wielkim stylu po raz drugi w historii został mistrzem świata i pobił przy okazji rekord skoczni. To był polski dzień w malowniczej dolinie Val di Fiemme. Po pierwszej serii prowadził Matti Hautamaeki. Fin, którego forma jest dużym zaskoczeniem, lądując na 134 metrze, pobił o metr rekord niemieckiego kombinatora Rony Ackermana. Kilkanaście minut później świeży rekord wyrównał Małysz. Adam tracił do Fina pół punktu, trzeci był Noriaki Kasai, czwarty Sven Hannawald. Drugiego skoku nie oddali Tajner Junior i Robert Mateja. Obaj zanotowali 109 metrów i zakończyli rywalizację ex aequo na 36 miejscu.
Nie był to mój udany skok tutaj w ogóle. Wszystkie skoki na tej skoczni jakoś nie mogę się wskoczyć. Tutaj rozbieg jest płaski. No i nie wiem jak będzie.
Raczej jestem pozytywnego zdania na temat tego skoku, dlatego że wyszedł mi jakby. Nie mówiąc, a Robert myślę, że zepsuł, bo skakał dalej na treningach ode mnie. Myślę, że będzie niezadowolony.
Do drugiej serii nie wszedł na ich wątpliwe pocieszenie także triumfator turnieju czterech skoczni Janne Ahonen. Fin przewrócił się przy lądowaniu i zajął dopiero 35. miejsce.
To był kompletnie nieudany skok. Próbowałem przedłużyć lot, a potem nie byłem już w stanie ustać lądowanie.
Nieźle spisał się Marcin Bachleda, 119 metrów i 22 miejsce po pierwszej serii. W drugiej Zakopiańczyk wylądował bliżej i ostatecznie był 27.
Jestem zadowolony, choć z tego skoku nie bardzo, trochę go zepsułem, no ale no zdarza się, no i trzeba i tak się cieszyć, bo w 30 jest miejsce.
O obronie mistrzowskiego tytułu nie miał co marzyć Martin Schmitt. Niemiecki orzeł 118 i 123 metry uplasował się na 21 miejscu.
Pewnie, że jestem rozczarowany, ale przy mojej obecnej formie mogę zapomnieć o walce o tytuł mistrza świata.
W finałowej serii emocje sięgnęły zenitu. Sven Hannawald, niedawny pewniak do złota, zaliczył ósmą odległość drugiej serii i zajął dopiero siódme miejsce. Zawiedli również skoczkowie austriaccy. Małysz w finale poszedł na całość, 136 metrów, kolejny rekord skoczni i prowadzenie w konkursie. Ostatni na belce Matti Hautamaeki nie znalazł odpowiedzi na fenomenalny skok Polaka. 133,5 metra i drugie miejsce, 2,5 punktu za Adamem. Brąz nieco niespodziewanie dla Noriaki Kasai. Złoto po raz drugi w karierze dla Adama Małysza. Adam, wielkie gratulacje, co czuje nowo kreowany mistrz świata?
No, trudno mi cokolwiek wyrazić, jakie słowa. Naprawdę to było coś niesamowitego. No, wygranie tutaj na dużej skoczni, choć naprawdę zawsze lepiej skakało się mi na średnich skoczniach. I moje pierwsze zwycięstwo w tym roku i cieszę się, że ci kibice, którzy tutaj przyjechali, nie zawiedli się. I myślę, że ci, którzy <clears throat> cały czas wierzyli we mnie przed telewizorami, na pewno również Nie mogli się zawieść w tym konkursie i cieszę się, że byli cały czas ze mną.
Kiedy wieczorem po kontroli antydopingowej zmęczony Adam Małysz wrócił do hotelu, spotkała go niespodzianka. Prezes Paweł Włodarczyk i władze związku czekali na mistrza zaopatrzeni w szampana.
Strzeli, ale nie wyleci. 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Mamy po raz pierwszy złoty medal na dużej skoczni. Dzięki tobie, dzięki tutaj trenerowi Polowi, dzięki całej ekipie. Cieszymy się z tego i życzymy ci, żebyś dalej kontynuował te sukcesy. Tutaj
Panie trenerze, miła chwila, jaki był smak tego szampana?
No bardzo dobry <laughs> tutaj w towarzystwie trenerów, naszych działaczy ze związku, dziennikarzy, którzy tutaj również zawitali. Dziennikarze też okazują wielkie zadowolenie. No było bardzo miło wypić tego szampana. Także no, ale był też powód.
Ciężki to był dzień, bo ja osobiście wierzyłem w Adama, że potrafi skoczyć dobrze. Oczywiście nie można było wcześniej zakładać, że wygra, ale sam osobiście liczyłem na to, że dzisiaj wygra. Myśmy zrobili specjalne przygotowanie do Mistrzostw Świata i myślę, że dobrze zrobiliśmy i wypaliło.
Panie doktorze, po takim sukcesie, po takim dniu szampan smakuje wyjątkowo.
Szampan ma smak zwycięstwa. Dlatego smakuje wyjątkowo i w tym dniu, w którym Adam pokazał, że jest mistrzem, nadmistrze i myślę, że dzisiejszy dzień to jest taki dzień dopełnienia Adama jako zawodnika, jako mistrza sportu, bo myślę, że można go w ten sposób tytułować.
Każdy dzień, każdy start na pewno nas wszystkich kosztuje dużo zdrowia, ale też przysparza wiele zdrowia. Pozytywne emocje pozytywnie nastrajają na kilka dni, tygodni, może miesięcy. Także tracąc zarazem zyskujemy. Nie wiem, jaki w końcu bilans z tego wszystkiego będzie.
Adam, rozumiem, że ten szampan miał dla ciebie bardzo szczególny smak.
Znaczy szampan jak szampan, ja nie jestem specjalistą w szampanach, więc nie wiem, jaki miał dokładnie smak, czy dobry, czy zły. No ale po tych sukcesach to na pewno wszystko smakuje.
Predazzo zostało więc zdobyte, co wymownie podkreślają polskie flagi, które od rana dumnie powiewały na opustoszałej skoczni. Dziś na medal nie mamy co liczyć, ale już w piątek kolejna wielka szansa. Na widocznej za mną normalnej skoczni K90 Adam Małysz będzie bronił złota z Lahti. A póki co wracamy do Maćka Kurzajewskiego.